Gorąco Was witam, kochani. Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Najlepsze lekarstwo według Biblii to temat, który, myślę, zainteresuje każdego z nas. Jak to ktoś kiedyś powiedział, wszystko inne w życiu to tak naprawdę tylko dodatek do zdrowia. Rozpoczniemy od pewnego ciekawego eksperymentu naukowego. Robert Emmons i Mike McCullough przeprowadzili ciekawy eksperyment na temat wpływu wdzięczności. Porównano dwie grupy ludzi, z których jedna prowadziła tygodniową listę wdzięczności, a druga grupa nie. Oni przez tydzień czasu zapisywali sobie, za co w życiu są wdzięczni. Uczestnicy badania, którzy prowadzili tygodniową listę wdzięczności, po 2 miesiącach badania mieli większe postępy w osiąganiu ważnych celów życiowych w nauce, relacjach międzyludzkich i zdrowiu. Częściej wykonywali ćwiczenia fizyczne, mieli mniej fizycznych dolegliwości, mieli lepszą ocenę całościową swojego życia, byli bardziej optymistyczni w stosunku do przyszłości. Co sprawiło tak znaczącą różnicę? Tygodniowa lista wdzięczności. Po prostu zapisywanie sobie przez tydzień czasu, za co jest się w swoim życiu wdzięcznym. Przypowieści Salomona 17:22 podają nam najlepsze lekarstwo według Biblii. Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem. Istnieje jednak niestety druga strona, lecz przygnębiony duch wysusza ciało. To, w jaki sposób podchodzimy do życia, determinuje też, jakie będzie nasze zdrowie. Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem. Wszystkie dni uciśnionego są złe, czytamy w przypowieściach Salomona, ale człowiek wesołego usposobienia ma ustawiczną ucztę. Ktoś, kto ma wesołe, pogodne usposobienie, może mieć ustawiczną ucztę. Czy zawsze w naszym życiu wszystko układa się wspaniale? Nie, ale pomimo tego możemy mieć ustawiczną ucztę duchową, jeżeli mamy wesołe usposobienie, bo wiemy, że nawet jeżeli przez chwilę doświadczamy czegoś przykrego, to znowu się odwróci sytuacja i będzie lepiej, ale nasze nastawienie jest tutaj kluczowe. Wielu ludziom marzy się takie ciągłe ucztowanie. Symbolem takiej duchowej uczty jest uczta taka doczesna, z suto zastawionym stołem i wielu z nas by chciało właśnie takiego ucztowania, ale też ucztowanie duchowe jest w naszym zasięgu i jest możliwe, abyśmy tego doświadczali. Można doświadczać takiego ciągłego ucztowania, mając utrwalony zwyczaj dziękowania. W książce Śladami Wielkiego Lekarza moja ulubiona chrześcijańska autorka pisze ciekawą myśl, przytaczając ten tekst przypowieści Salomona. Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem i komentuje to w ten sposób. Najlepszą ochroną zdrowia jest ufność w Bożą miłość i opiekę, wdzięczność, radość i dobroczynność. Taka miała być przewodnia maksyma Izraelitów. Śladami wielkiego lekarza. My możemy iść śladami wielkiego lekarza, którym jest właśnie Pan Jezus.
Najlepszą ochroną zdrowia jest ufność w Bożą miłość i opiekę. Prowadzone było inne badanie na młodych ludziach na temat wdzięczności, tym razem z codzienną listą wdzięczności. Uczestnicy badania, którzy prowadzili codzienną listę wdzięczności, wykazywali wyższy poziom czujności, entuzjazmu, determinacji, skupienia uwagi, poziomu energii, chęci pomocy innym niż ci, którzy takiej codziennej listy wdzięczności nie prowadzili. Które osoby miały lepsze wyniki? Te z tygodniową czy te z codzienną listą wdzięczności? Myślę, że nie jest to trudna zagadka. Lepsze wyniki miały osoby z codzienną listą wdzięczności. Wyrażanie wdzięczności daje jeszcze mocniejszy efekt niż tylko jej zapisywanie. Przeżywanie wdzięczności to jedno, zapisywanie jej jeszcze wzmacnia ten efekt, ale najbardziej wzmacnia, kiedy przeżywamy, zapisujemy i dzielimy się, opowiadamy o tym, za co jesteśmy w naszym życiu wdzięczni. W jeszcze innym badaniu osoby z chorobą neurologiczną mięśni stosowały 21-dniowy program interwencyjny polegający na okazywaniu wdzięczności. W wyniku programu uzyskano lepszy czas trwania i jakość snu, wyższy poziom energii, lepszy nastrój, większe poczucie więzów z innymi ludźmi i bardziej pozytywną ocenę swego życia w stosunku do grupy kontrolnej, która tej wdzięczności nie okazywała. Osoby wdzięczne mają tendencję być bardziej religijnymi, uduchowionymi, przywiązywać mniejszą wagę do dóbr materialnych, w mniejszym stopniu oceniać sukces innych ilością zgromadzonych dóbr materialnych, być mniej zazdrosnymi w stosunku do bogatych ludzi, chętniej dzielić się tym, co mają z innymi. Jeszcze raz z książki Śladami Wielkiego Lekarza. Nic tak nie pomaga zdrowiu ciała i duszy, jak gotowość wdzięczności. Naszym obowiązkiem jest sprzeciwiać się depresji i niezadowoleniu, tak jak obowiązkiem jest modlić się. Jeżeli zdążamy do nieba, to nie możemy, idąc do domu Ojca, całą drogę szemrać, utyskiwać i narzekać. Takimi ludźmi, którzy szemrali, utyskiwali i narzekali, byli Izraelici, którzy wyszli z niewoli egipskiej i szli do ziemi obiecanej, do Kanaanu. Ich wędrówka doczesna jest symbolem naszej duchowej wędrówki do wiecznego Kanaanu, do ojczyzny zbawionych. I oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, obowiązkiem jest modlić się, to tak brzmi niezbyt dobrze. Ale tak to jest, że jeżeli mamy pewne utrwalone zwyczaje, one nam pomagają. I my potrzebujemy tej modlitwy. Jeżeli zaniedbujemy modlitwę, szatanowi będzie bardzo łatwo nas pokonać. Widzimy to również w ogrodzie Getsemane, kiedy Pan Jezus miał za złe uczniom, że nie trwali w modlitwie razem z Nim i to wystawiało ich na pokusę.
Nic tak nie pomaga zdrowiu ciała i duszy, jak gotowość wdzięczności, z tej książki Śladami Wielkiego Lekarza. Oczywiście tekst biblijny, który mówi nam na temat wdzięczności, jak jest to ważne, jest zapisany w liście do Kolosan, 3 rozdziale i 15 wersecie. A w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Wkrótce kolejne studium, czy masz w sobie ducha buntu? Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Żyjąc Każdym Słowem. Szczególnie polecam poniższe filmy. Życzę wielu Bożych błogosławieństw w codziennym rozważaniu Słowa Bożego. Niech te myśli towarzyszą Wam, aby być wdzięcznymi. Amen.